Nawet chcemy coś y, zmienić, stworzyć coś nowego, to lepiej mówić, że tworzymy coś nowego, niż zmieniamy, to jest raz. Dwa, nie używamy słowa niestety, no bo niestety nie schudniesz, niestety musisz przestać jeść chipsy, no to jest smutne, trudne, nie? Przestaniesz jeść chipsy i będziesz lepiej się czuł, będziesz miał więcej energii, nie przestaniesz być senny i zmęczony. Od razu okejka, nie? Pewnie amerykańska nawet. To jest druga rzecz, no i oczywiście trzecia.
Posiłki, one nie powinny być zbyt często i to już jest fizjologicznie uwarunkowane, że każdy proces trawienny od początku do końca potrzebuje po prostu pewnej ilości czasu i im częściej będziemy przerywać to trawienie, które wcześniej się rozpoczęło, tym te cukry będą po każdorazowym posiłku tylko się podnosić, ze względu na to, że po poprzednim posiłku jeszcze się nie obniżyły, czyli rośnie sobie cukier, nie zdąży opaść do wartości pożądanej, a my już w połowie drogi wrzucamy kolejną przekąskę, snaka, poczęstunek, jakkolwiek to nazwiemy. <laughs> Więc tak nie wolno robić, więc e, większe posiłki, rzadziej, dwa, trzy, być może cztery, jeżeli trenujesz, ale jeżeli prowadzisz siedzący tryb życia, pięć, sześć posiłków dziennie, to zdecydowanie dla Ciebie będzie za dużo.
Tak, to, to nie jest tak, że nie wolno i nie możesz, możesz co chcesz, natomiast my kierujemy też to w taki sposób, żeby to uzmysłowić i żeby po prostu zdawać sobie sprawę z tego, że no, warto.